To jesteśmy na miejscu. To jest gospodarstwo Kaszewy, które bierze udział w naszym programie Bayer Forward Farming, czyli w programie, którym promujemy rolnictwo zrównoważone. I pokażę Ci kilka ciekawych miejsc w gospodarstwie, w którym możemy zminimalizować wpływ rolnictwa na środowisko. Możemy zmniejszyć zużycie wody, ale przede wszystkim też ograniczyć emisję dwutlenku węgla.
Michał, powiedz mi, jak to jest w rzeczywistości z tymi środkami ochrony roślin?
No właśnie, w większości osób wydaje się, że to środki ochrony roślin są tym, co ma największy wpływ na środowisko w rolnictwie. A tymczasem jest tak, że środki ochrony roślin są na szarym końcu. To jest jeden mały trybik w całej machinie rolnictwa. Pierwszą rzeczą, która tak naprawdę wpływa na środowisko i jest związana z rolnictwem, to jest to, co widzisz tutaj dookoła, czyli olbrzymi areał, na którym jest uprawiana tylko jedna roślina.
Mhm.
Wtedy bioróżnorodność na danym terenie spada bardzo nisko i na przykład w uprawie pszenicy, no cóż mają robić takie pszczoły?
No tak.
Pszenica jest wiatropylna, pszczoły się tutaj nie pożywią, a wyobraź sobie, że w Polsce mamy 10 milionów hektarów upraw.
Mhm.
I to jest 10 milionów hektarów, na których nie ma łąk, nie ma lasów. I to jest tak naprawdę największy wpływ, który ma rolnictwo na środowisko naturalne.
A jak to jest z wodą? Słyszałam, że rolnictwo konsumuje ogromne ilości wody.
Racja. W Polsce to jest mniej więcej 1/3 wody zużytej przez człowieka.
To co możemy zrobić, żeby posiadając takie pola ograniczyć zużycie wody?
Te pola w gospodarstwie Kaszewy nie są nawadniane, natomiast są gospodarstwa, które uprawiają na przykład ziemniaki i wymagają ciągłego nawadniania.
Mhm.
Wtedy możemy się posłużyć takim programem jak nasz Field View, który na podstawie zdjęć satelitarnych potrafi tak przeliczyć ten współczynnik zieloności, który masz na polu, żeby wskazać gospodarzowi dokładnie, które miejsce powinien nawodnić.
Mhm.
Czyli nie ma potrzeby nawadniania całego pola, ale można precyzyjnie włączyć zraszanie tam, gdzie ono jest dokładnie potrzebne.
Rozmawialiśmy o środkach ochrony roślin. Powiedziałeś mi teraz o zużyciu wody. A co z tą całą maszynerią, która jest używana w rolnictwie, która przecież produkuje dużo dwutlenku węgla? Jak sobie z tym radzić?
Dwutlenek węgla też jesteśmy w stanie ograniczyć w rolnictwie i może, żeby omówić tę kwestię, to chodźmy do stacji pogodowej i powiem Ci, po co ona jest w gospodarstwie, jakie dane można z niej wyciągnąć i jak to potem się przekłada na ślad węglowy.
Super.
To jest stacja pogodowa, o której Ci mówiłem. Bardzo ważne urządzenie w gospodarstwie i w ogóle bardzo ważne dla rolnictwa zrównoważonego. Ona ściąga dane pogodowe, czyli prędkość wiatru, temperaturę powietrza, jest także zamontowany czujnik temperatury gleby i najważniejsze jest to, co się dzieje z tymi danymi później. One spływają do oprogramowania, które my nazywamy modelami chorobowymi i takie modele chorobowe są w stanie przewidzieć dokładnie, kiedy jest największe ryzyko pojawienia się jakiejś choroby na polu i dzięki temu gospodarz wie precyzyjnie, kiedy może wyjechać w pole i wykonać oprysk, żeby on był jak najbardziej skuteczny. I w zeszłym roku była tutaj taka sytuacja, że gospodarze dookoła mieli bardzo duży problem z chorobą zwaną chwościkiem buraka i sąsiedzi wykonywali po 3 zabiegi i żaden z tych zabiegów nie był wystarczająco efektywny. A pan Krzysztof dzięki modelom chorobowym wyjechał w pole raz, wykonał jeden oprysk i on był w zupełności wystarczający.
To jest tak jak w medycynie, celowane leczenie.
Ja sobie to dokładnie policzyłem i na powierzchni 27 hektarów, na których miał buraki cukrowe, zaoszczędził emisji 283 kg dwutlenku węgla do atmosfery. I teraz wyobraź sobie, co by to oznaczało, gdyby w skali całego kraju, gdzie mamy lekko licząc 10 milionów hektarów upraw, gdyby zaoszczędzić chociaż na jednym zabiegu. To by oznaczało, że w skali kraju nie wyemitujemy prawie 50 tysięcy ton dwutlenku węgla.
No dobrze, czyli jesteśmy przy kolejnym urządzeniu.
Tak, to jest instalacja do suszenia ziarna kukurydzy, ponieważ ziarno, kiedy schodzi z pola, ma dość dużą zawartość wody. Jest zbyt wilgotne, żeby je bezpiecznie składować. I na jedną porcję kukurydzy, która tutaj jest 11,5 tony, czasem trzeba zużyć 300 litrów ciekłego propanu, żeby to ziarno odpowiednio wysuszyć. Na szczęście mamy w naszej palecie bajerowskiej odmiany kukurydzy, jak na przykład DKC 3595 i to jest odmiana, której ziarno wyjątkowo łatwo i szybko oddaje wilgoć. I dzięki temu możemy na przykład zaoszczędzić i spalić nie 300 litrów propanu, ale na przykład 180. I to już jest bardzo duża oszczędność wyemitowanego dwutlenku węgla. Jest też kwestia energii elektrycznej, bo do obsługi tych maszyn również potrzebny jest prąd, a wyprodukowanie elektryczności to też jest spalanie paliw kopalnych. Czyli im szybciej wysuszymy kukurydzę, tym większe będą oszczędności.
Michał, ale rozmawiamy cały czas o tym, jak ograniczyć emisję dwutlenku węgla, no ale jednakowoż coś produkujemy. Czy można to jakoś zmagazynować albo zutylizować, to co już żeśmy i tak wyprodukowali?
Bingo. To, o czym mówisz, nazywa się fachowo sekwestracją dwutlenku węgla, czyli jest wyłapaniem tego nadmiaru dwutlenku węgla z atmosfery i jego zmagazynowaniem gdzieś. Były różne pomysły, żeby go składować na dnie oceanów, żeby go wpychać pod skały pod ziemią. A tak naprawdę możemy to załatwić też w sposób biologiczny, czyli albo sadzić lasy, gdzie ten dwutlenek węgla będzie zmagazynowany po prostu w drewnie długowiecznych lasów, albo możemy go wprowadzić do gleby pod postacią materii organicznej, czyli pod postacią tak zwanej próchnicy.
No dobrze, ale poczekaj, bo ja nie rozumiem, a jak z tą próchnicą, jak ten dwutlenek węgla?
Rośliny pobierają dwutlenek węgla z atmosfery i owszem, to co z nich zjemy, to potem znowu wydychamy dwutlenek węgla i on wraca, ale nie wszystko, co jest na polu, trzeba zbierać. Słomę czy resztki pożniwne można przyorać, pozostawić na polu, niech one stworzą próchnicę, ale o to to najlepiej zapytajmy gospodarza, czyli Macieja. Cześć Maciek.
Cześć Michał.
Opowiadałem właśnie Oli, że w Twoim gospodarstwie bardzo dużą uwagę przykładacie do zawartości próchnicy w glebie. Ale jak właściwie od strony praktycznej to robicie?
Tak, to prawda. Od strony praktycznej wygląda to tak. Resztki pożniwne zostawiamy zawsze w polu, nigdy ich nie wywozimy. Czy jest to uprawa pszenicy ozimej, czy jest to uprawa kukurydzy, wszystko zostaje w glebie. Po burakach cukrowych również zostawiamy wszystkie liście, które są, nie wywozimy ich z pola, bo jest to doskonałe źródło próchnicy i wprowadza bardzo fajne zmiany w glebie, bardzo ją użyźnia.
To ja dzisiaj otrzymałam cudowną lekcję, ponieważ dowiedziałam się o tym, jaki jest wpływ rolnictwa na środowisko, jak zarządzać dwutlenkiem węgla, jak również jak gospodarować wodą, żeby jej nie marnować.
Dzięki. Dla mnie to jest najfajniejsze chyba w całym rolnictwie zrównoważonym, że możemy w takim gospodarstwie jak to wprowadzić kilka rozwiązań, które służą i zachowaniu środowiska w dobrym stanie, bo dbamy o glebę, dbamy o oszczędność wody i ograniczamy emisję dwutlenku węgla, a jednocześnie to się wszystko przysłuża temu, żeby ustabilizować przychód rolnika. I to są dla mnie dwie najważniejsze rzeczy w tej działalności.